Witam serdecznie. Zapraszam do posłuchania audiobooku na podstawie książki Uwolnijcie nas stąd. <clears throat> O duszach czyśćcowych z Marią Simmą rozmawia Niki Elc. Dzisiaj część dwudziesta trzecia. A w nim kończymy rozdział Praca i pieniądze i zapraszam na następny rozdział Cierpienie i zadośćuczynienie. Czyta Sylwia Niezapominajka. Praca i pieniądze. Czym jest, czy jest, czy jest grzechem żądać od kogoś procentu i czy w związku z tym grzechem jest kupowanie czegoś zwykle większego na kredyt? Jeśli człowiek jest w prawdziwej potrzebie, to takie transakcje nie są grzechem, ale osoba pożyczająca pieniądze powinna również postrzegać tę prawdziwą potrzebę przez pryzmat miłości, a nie tylko bogacić się z jej powodu. Czy współczesny Kościół uczy właściwego i moralnego używania pieniędzy? Od zarania Kościoła wielu papieży wypowiadało się na temat wartości pracy i potępiało odwieczną praktykę lichwiarstwa. O wiele za mało uczy się na temat posługiwania się pieniędzmi. Papież Jan Paweł drugi wyświadczyłby światu wielką przysługę, gdyby napisał encyklikę na ten temat. Jeszcze jedno pytanie dotyczące pracy. Czy dusze w jakikolwiek sposób pomagają pani w codziennej pracy? Tak, pomagają mi, ale tylko w pracy, która dotyczy samych dusz. Kiedy potrzebuję konkretnego arkuszu papieru, na przykład po to, by zapisać na nim otrzymaną odpowiedź, muszę wyjąć taki arkusz ze sterty papierów i zawsze wyjmuję ten właściwy. Tak więc pomagają mi, abym ja pomogła im. To wszystko. Następny rozdział. Cierpienie i zadośćuczynienie. Gdybyśmy poprosili Jezusa, aby pozwolił nam odbyć nasz czyściec na ziemi, to czy On przychyliłby się do naszej prośby?
Nie można powiedzieć, że zawsze, ale często to się zdarza. Znam przypadek pewnego kapłana i kobiety, którzy przebywali w tym samym szpitalu. Oboje bardzo byli chorzy, ale mimo to dawali radę wstawać z łóżka szpitalnego i spędzać czas na rozmowie. Często chodzili razem na dwór i dzięki temu dobrze się poznali. Kobieta, która była dość młoda, powiedziała księdzu, że poprosiła Jezusa, aby mogła wystarczająco wycierpieć tutaj i dzięki temu pójść prosto do nieba. Na to ksiądz odparł: ach, nie musiałbym, <laughs> nie miałbym odwagi prosić coś taki, o coś takiego. To taka prośba na wynos. Nie, odparła kobieta. Jeśli poproszę o to mojego Jezusa, ufam, że spełni moje życzenia. Zakonnica z tego szpitala znała oboje tych ludzi i wiedziała, że kobieta często wypowiadała te słowa. Stało się tak, że młoda kobieta umarła jako pierwsza, a wkrótce po niej zmarł ksiądz. Niedługo potem ksiądz ukazał się zakonnicy i powiedział jej, że jeśli by był tak ufny i pobożny jak tamta kobieta, to też poszedłby prosto do nieba, bez żadnej konieczności przebywania w czyśćcu. Czy można mówić o karze wymierzanej w całe miasta lub nawet narody, albo jak to pani woli określić, o narzuconej przez Boga konieczności zadośćuczynienia za grzechy przeszłości? Tak. Tak więc, jeśli każdy mieszkaniec Zachodu wyznałby dziś swoje grzechy, szybko zająłby się modlitwą i zadośću-, zatroszczył o dodatkowe zadośćuczynienie za pomocą dobrych uczynków na rzecz swoich bliższych przodków, to czy wtedy zadośćuczynienie, które według Pani Bóg ześle niebawem, byłoby o wiele moc-, o wiele mniejsze? Czy ja to dobrze rozumiem? Tak, tak właśnie by było. To takie proste. Módl się, spowiadaj, następnie módl się za swoich zmarłych krewnych i świadcz dodatkowe dobre uczynki w ich, na ich rzecz. Wtedy Bóg zmniejszy skalę zadośćuczynienia, które zaplanował i które spadnie na ludzi niespodziewanie jak grom z jasnego nieba. Dusze księży też przybywają do pani? Co się dzieje z tymi y, duszami, skoro nie mają one rodzin mogących mm, orędować za nimi po ich śmierci? Mają mnie. Mają dobrych przyjaciół, jestem jednym z nich.
Dotyczy to nawet tych, których pani nie znała osobiście? Ależ oczywiście. Zrobię dla nich wszystko, co tylko potrzebne. Czy ma pani na myśli również przyjmowania cierpienia? Mhm. Czy pani ma ochotę coś na ten temat powiedzieć? Jezus nigdy nie daje nam więcej, niż sami jesteśmy w stanie unieść. Dawno temu przybył pewien ksiądz i powiedział, że jeśli zgodzę się przyjąć trzy godziny cierpienia, zostanie mu oszczędzone dwadzieścia lat w czyśćcu. Zgodziłam się, ponieważ mój kapłan poradził mi, abym przyjmowała wszystko, o co tylko poproszą. I tak też zawsze robiłam. Wkrótce potem ogarnął mnie ból, ból odczuwalny w każdym centymetrze ciała. I tak mną zawładnął, że nie mogłam się ruszać i nie byłam nawet w stanie zorientować się, gdzie się znajduję. Niemniej w sercu pozostała radość, ponieważ miałam jasną świadomość tego, jak wielką rzecz mogę uczynić dla tego księdza. Tak czy owak, po jakimś czasie miałam wrażenie, że ból trwał trzy dni, a nie trzy godziny. Tak samo nagle, jak przyszedł, odszedł. A ja zorientowałam się, że byłam cały czas w tym samym miejscu. Spojrzałam na zegarek i rzeczywiście trwało to trzy godziny, co do minuty. Czasami jest to ból skoncentrowany na jednej części ciała. Raz na przykład cierpiałam dłuższy czas na ból w prawej ręce, niezależnie od tego, co zrobiłam albo jak ją trzymałam. Ból był cały czas taki sam. Okazało się, że to dla pewnej duszy, która nie uszanowała czyjegoś testamentu. Ból był umiejscowiony w tej ręce i tej dłoni, którą ten człowiek pisał i którą pracował. Gdy przyjmujemy cierpienie wraz z Bożą miłością, do nas wszystko staje się możliwe. I z tego cierpienia rodzą się najlepsze owoce. Cierpienie, innymi słowy krzyż, jest za ciężki, jeśli niesiemy go bez miłości, a z kolei miłość bez krzyża nie istnieje. Czyli dusze mówią pani, ile takie cierpienie będzie trwało? Nie. Oprócz tego jednego razu nigdy nie określiły przewidywalnego czasu trwania. To jest w tym najgorsze, że nie wiem, jak długo ból będzie trwał, ale wtedy trwał trzy godziny. Czy przyjmuje pani tego rodzaju cierpienia regularnie, czy może częściej w określonym czasie?
Zawsze przyjmuję to, co dusze mi przynoszą. Przykładowo w czasie Wielkiego Postu dusze dają znać o sobie bardziej intensywnie i jest wtedy więcej ofiarowanego cierpienia. W innych okresach też przyjmuję cierpienie, kiedykolwiek o nie poproszą. Czy nadal przyjmuje Pani to cierpienie tak często jak wcześniej? Nie. Teraz mniej, mniej niż kiedyś, ponieważ ostatnio jeżdżę na serię wykładów o wiele częściej niż we wczesnych latach posługi. A te podróże również bardzo duszom pomagają. Gdy była Pani młodsza, czy kiedykolwiek przeszło Pani przez myśl, że kiedyś będzie Pani podróżowała od miasta do miasta w centralnej Europie, aby głosić wykłady we wielkich salach yy, pękających w szwach od słuchaczy? Nigdy. Gdyby mi ktoś o tym wtedy powiedział, to bym się zaśmiała w głos, a zarazem byłabym się na, bałabym się na samą myśl. Ale teraz Bóg zapewnia mi potrzebną siłę i odwagę, abym to robiła. Niekiedy mam możliwość oglądać liczne owoce tej posługi i za to jestem Mu bardzo wdzięczna. Czy doświadczyła Pani wielkich lęków, podobnych do tych, których doświadczył Jezus w Ogrójcu Oliwnym? Nie, jak dotąd nie. Czy to proporcja czasu, trzy godziny za dwadzieścia lat, jak Pani wspomniała wcześniej, jest zawsze taka sama, czy czasem inna? Jest zupełnie inna w każdym indywidualnym przypadku. To dlatego, że w czyśćcu jest, w czyśćcu jest nieskończenie wiele różnych poziomów. Pewna dusza czyśćcowa mówiła mi, że łatwiej znieść dziesięć lat lekkiego czyśćca niż dwa dni na najgłębszym poziomie. Poza tym nie należy myśleć, że dana dusza powoli wznosi się, przechodząc wszystkie poziomy, aby w końcu wyjść na samą górę. Wręcz przeciwnie, dusze mogą wydostać się z najgłębszego poziomu prosto do nieba. Czy myśli Pani, że dobrowolne, nie przyjmowane cierpienie jest podobne do cierpienia w czyśćcu? Tak, tak mi się wydaje. Moje ciało nie jest naznaczone żadnymi <laughs> bliznami ani innymi trwałymi znakami przebytego bólu, gdy ofiaruję cierpienie za duszę. Dla mnie to znak, że wszystko rozgrywa się całkowicie w duszy i przez to przypuszczam również, że ofiarowane cierpienie jest podobne do czyśćcowego.
Jeśli spotykamy kogoś bardzo cierpiącego, to możemy ofiarować jego cierpienie Bogu nie, niejako w imieniu tej osoby? Tak. Ale taka ofiara nie liczy się tak samo jak ofiara i cierpienia złożone, złożona, cierpienie złożone przez tego człowieka osobiście. A jeśli doświadczamy własnego cierpienia, przez jakiś czas składamy z niego ofiarę, ale potem tracimy cierpliwość, a w końcu ponownie ofiarujemy je retrospektywnie, że tak się wyrażę, czy ma ono jeszcze jakąkolwiek wartość? Tak, ma wartość, choć nie taką samą jak cierpienie ofiarowane konsekwentnie przez cały czas jego trwania aż do końca. Jeśli dana osoba miałaby ofiarować Bogu wszystkie przyszłe cierpienia, wiedząc, że może osłabnąć w chwili, gdy cierpienia nadejdą, czy ma to taką samą wartość, jak ofiarowanie cierpienia w czasie jego trwania? Tak. Bóg wie, kiedy ofiarujemy Mu cierpienie z głębi szczerego naszego serca. Czy jeśli ktoś cierpi i nie ofiaruje tego cierpienia Bogu, wartość cierpienia jest zaprzepaszczona? W odniesieniu do szybszego dotarcia do nieba tak. Ale trzeba zaznaczyć, że to cierpienie przyszło najczęściej z powodu czegoś, co miało miejsce w przeszłości i to coś jest wtedy zadośćuczynione. Bóg pozwala na cierpienie z naszą pomocą albo bez niej. On jest czystą miłością i doskonale wie, co jest dla nas najlepsze. Czy jeszcze mogłaby Pani coś dodać na, dodać na temat czyśćca? Cierpienie jest wielkim darem od Boga. Zaraz po największych darach, takich jak życie i czas, którym tutaj dysponujemy, by świadczyć dobro. Gdy cierpimy, mamy nadal dostęp do łaski uczynkowej, a gdy już jesteśmy w czyśćcu, ta możliwość pozostaje już na zawsze zamknięta. Cierpienie zawsze coś uzdrawia i musimy zaufać Bogu, że ono zawsze służy naszemu dobru i powiększeniu Jego chwały. Jest jedna szczególna łaska, którą otrzymujemy przez cierpienie i chciałabym ją podkreślić z całą mocą. To w cierpieniu ludzie odnajdują siebie nawzajem, okazują sobie nawzajem serce. W cierpieniu bliźni staje się ważny, a bez cierpienia większość ludzi ma tendencję, by myśleć w pierwszej kolejności o sobie. Ten problem w dużym stopniu dotyka świat, świata zachodniego. Poprzez rychłe zesłanie Na zachód Bóg sprawi, że ludzie znów odnajdą siebie nawzajem w swoim cierpieniu. To będzie dobre i odkryje pokłady dobra w ludziach, którzy obecnie myślą wyłącznie o kolejnych większych domach lub samochodzie. To będzie proces oczyszczania. Jakże często my, co wpierw gotowi jesteśmy uznać za porażkę, ostatecznie okazuje się wielką łaskę i darem od Bo- wielką łaską i darem od Boga. A gdy cierpienie pochodzi od szatana, powinniśmy postępować inaczej niż wtedy, gdy pochodzi od Boga? Wszelkie cierpienie pochodzi od Boga na tyle, na ile On pozwoli, abyśmy cierpieli, w tym również z rąk szatana. Ale jeśli rozpoznamy jakieś konkretne cierpienie jako pochodzące od szatana, naszym obowiązkiem jest przyprowadzenie danej osoby do egzorcysty. Z drugiej strony, jeśli cierpienie pochodzi bezpośrednio od Boga, egzorcysta nie będzie w stanie nic zrobić. Niektórzy mawiają, mam nadzieję, że Bóg mnie za bardzo nie kocha. Znam matkę, która mówiła synowi przygotowującemu się do kapłaństwa: powiedz Bogu, że może zrobić z tobą, co tylko zechce. Na to on odparł: nie, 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 bo jeszcze zażąda ode mnie zbyt wiele. To nieprawda. Trzeba wiedzieć, że Bóg nigdy nie prosi nas o więcej, niż możemy unieść. Wiedząc, że jest wiele typów osobowości i nie sposób lekceważyć sfery psychiki, psychiki ludzkiej, niektórzy ludzie mogliby wobec tego uznać, że poproszę Boga o dodatkowe cierpienie, czy zasugerowałaby pani specjalną modlitwę takim osobom? Tak. Ogólnie to nie. Tak, ogólnie. To nie, nic nie powinnam sugerować. Ludzie, którzy żyją w świecie i mają innych ludzi wokół siebie, ludzi, na których są, za których są odpowiedzialni, nie powinni formulo- formułować takich próśb, ponieważ tak czy inaczej dotknie ich kiedyś cierpienie. Modlitwy o dodatkowe cierpienie powinny być domeną wyłącznie tych ludzi, którzy żyją w odosobnieniu zakonnym. Tych, którzy są odpowiedzialni tylko za siebie i którzy zawsze mogą liczyć na pomoc wokół siebie.
Takie osoby mogą wypowiadać tego typu życzenia, a inne nie powinny. Jeśli chodzi o mnie, nigdy o coś takiego nie prosiłam, ale pozwoliłam, by takie cierpienie było ofiarowane w intencji dusz czyśćcowych. Wybrałam życie bez rodziny, aby móc dać duszom całe moje życie. Pod tym względem mój przypadek jest inny niż większość ludzi. Czy jest jakaś sfera albo jakiś konkretny grzech, za który musiała Pani najdotkliwiej cierpieć na rzecz dusz lub żyjących? A jeśli tak, to jaka to sfera bądź grzech? Biorąc pod uwagę zarówno żyjących, jak i dusze, bezsprzecznie dominującym problemem jest udzielanie Komunii Świętej na rękę. Czy rozważała Pani strategię polegającą na tym, by rzadziej poruszać ten temat? Nie. Moją misją, moja, moją misją pochodzącą od Boga jest misja mówienia ludziom o czyśćcu. I moim obowiązkiem jest również prawdomówne relacjonowanie wszystkich wypowiedzi dusz czyśćcowych na temat stanu Kościoła. Jak mogłabym opuszczać niektóre aspekty tylko po to, by wygodniej mi się żyło, podczas gdy Kościół, jak często mówiły mi o tym dusze, jest obecnie w najbardziej opłakanym stanie od samych jego początków. W ten czas nie byłabym prawdziwą przyjaciółką dusz. Nie tak dawno zdarzyło się, że zaproszono mnie do pewnej parafii na wykład. Tamtejszy ksiądz uprzednio zadzwonił do mnie i oznajmił, że chciałby, abym pominęła jeden temat. Gdy zapytałam, o jaki temat chodzi, odparł: komunia udzielania na rękę. Gdy potem zapytałam się dusz, co mam zrobić, powiedziały mi, jeśli nie powiesz całej prawdy, to nie będzie żadnego wykładu. W związku z tym tak też odpowiedziałam temu księdzu. Podobnie nie autoryzuję żadnej książki ani artykułu na mój temat, jeśli wydawcy postanowi- postanowią zignorować temat komunii udzielanej na rękę. Koniec części dwudziestej trzeciej. Dziękuję, kochani, za uwagę. Niech Pan wam błogosławi. Nigdy nie traćcie nadziei. Ufajcie Panu. Módlcie się za dusze czyśćcowe, za grzeszników.
I pamiętajcie iść drogą Pana. Niech dobro zwycięża zawsze w waszych sercach. Z Panem Bogiem.